Cześć, witam wszystkich miłośników fotografii analogowej. Dzisiaj zapraszam na recenzję Zenita 412 DX. Aparatu, który został pokazany w 2000 roku. Wtedy już Zenit miał prawie 50 lat historii, ponieważ pierwszy Zenit został pokazany w 1952 roku. Tu mam wersję drugą, czyli Zenita S. I od tego czasu do 2000 przeszedł wiele modernizacji. W modelu 3 dostał dźwignię szybkiego naciągu, w 3M, takim jak tym, zdejmowany tył, przez co aparat zrobił się zdecydowanie wygodniejszy. W Zenicie E samopowrotne lustro, które spowodowało, że ten aparat tracimy tylko na chwileczkę obraz w wizjerze i od razu możemy robić następne zdjęcie, a do tego nowość, zamontowany w aparacie światłomierz, co prawda selenowy, ale to były takie lata, rok 65, 1965 to był niezintegrowany, ale zawsze spowodował to zwiększeniem wygody i szybkości fotografowania, nie mówiąc o tym, że wygląd aparatu się zdecydowanie poprawił, aparat zrobił się ładny, elegancki, do tego stopnia, że nawet Rosjanie sprzedawali go na zachodzie. Tu mamy wersję Rolleiflexa, czyli Zenita E, sprzedawaną za granicą. To jest model z 67 roku, ten jest z 79. Aparat był długo sprzedawany, długo produkowany. W 77 roku powstała wersja Zenita TTL. No, tu była duża. Oprócz w międzyczasie pewnych zmian konstrukcyjnych w środku w aparacie został wprowadzony światłomierz do aparatu, czyli mieliśmy pomiar światła przez obiektyw w Zenicie TTL. Wskazówka, ustawialiśmy przysłony, to spowodowało, że aparat stał się naprawdę aparatem wygodnym. W 1983 roku następna modernizacja Zenit 12XP. Zenit, który odziedziczył wszystko po swoim poprzedniku, czyli Zenicie TTL, całą mechanikę, a do tego światłomierz został wymieniony na światłomierz na diodach. Szybko działających, dobrych, w późniejszych modelach, bo ten jeszcze akurat w tym egzemplarzu nie mam, z klinami w środku. Naprawdę aparat, którym się bardzo dobrze fotografowało. Czy ten ma kliny? Też jeszcze nie ma klinów. Oczywiście należy wspomnieć o tym, że w 1979 roku powstał Zenit 19, próba profesjonalnej lustrzanki, ale tym popularnym, tym naprawdę popularnym aparatem był właśnie Zenit 12 XP. Chyba jeden z najpopularniejszych, najlepszych. Trafiło to, zresztą koniec lat 70., początek lat 80. to był naprawdę złote lata Zenita. Sprzedawano ich dużo, one były W miarę nowoczesne, w miarę nieodstępujące od aparatów zachodnich, z kilkoma wadami, które odziedziczyły po swoich pierwowzorze, czyli po Zorce, do której został zamontowane lustro. Ale ogólnie aparat bardzo fajny. W 1984 roku powstał Zenit Automat, próba elektronicznej migawki Zenita, pierwsza próba stworzenia Zenita nowocześniejszego, bagnet praktyki w nim zamontowano, czyli mamy już nie mocowanie gwintowe, ale mocowanie bagnetowe. W międzyczasie pierwsze Zenity miały mocowanie na gwint 39, w międzyczasie zostało to ujednolicone na gwint M42, co dało użytkownikom dostęp do obiektywów produkowanych w Japonii, w Niemczech, w związku z tym poszerzyło to. W roku 90 powstał Zenit 122. Ostatni, bym powiedział, klasyczny Zenit zmieniono tym, że jest plastikowy. Rok 90, za chwileczkę był rok 91, rozpadek Związku Radzieckiego. Część państw się oderwała od tego, co się nazywał wtedy RWPG, czyli Rada Wzajemnej Pomocy Gospodarczej. W związku z tym otworzyły się na demokrację, ale też wolny rynek. W związku z tym każdy, w takiej Polsce w 91 roku, każda firma mogła postawić swój sklep i sprzedawać. W alejach Jana Pawła II powstał sklep Canona i można było przyjść, popatrzeć przez szybę na aparaty. No i niestety nadal nie kupować tych aparatów, bo one były niestety strasznie drogie. Porównując do tamtejszych cen, mi nie było stać na to, żeby kupić wtedy Canona, żeby pójść do sklepu i kupić Canona, ale stać mnie było na to, żeby pójść i kupić Zenita. Zenit 122 był ostatnim Zenitem, który się sprzedał powyżej miliona sztuk. Właśnie dlatego, że ludzie, którzy go kupowali, nie mogli kupić niczego lepszego. To nie jest zły Zenit. To jest dokładnie 12 XP, tylko w plastikowej obudowie. Później był jeszcze i Zenit 122 był produkowany tak jak ten w wersji z mocowaniem na gwintem 42 albo też z mocowaniem bagnetowym Pentax K, mniej więcej, ale mniej więcej Pentax K. W 94 powstał Zenit 212, jeszcze bardziej plastikowy, tylko z mocowaniem Pentax K, ale on się mało spodobał. Na fora, raczej wśród fotografów rosyjskich zwłaszcza było przekonanie, że nie no, lepiej by było, gdyby jednak Zenit miał mocowanie gwint M42, ponieważ oni dysponowali takimi dobrymi obiektywami, które można było do niego podpiąć, do tego na gwint M42, a na Pentax K, no to tak nie bardzo, no bo co oni mieli? No mieli Jupitera 37A, bardzo dobrą 135, jak to sama nazwa wskazuje, Jupiter jest to pochodna od Sonara, czyli bardzo fajny obiektyw. Jeśli się trafiło dobry egzemplarz, który był ostry, można było naprawdę robić rewelacyjne zdjęcia. Jupitera 21, czyli 200 ze światłem 4, o genialnej plastyce, genialnej, ciężkiej, no bo to była cała stal i szkło połączone razem, taką wielką lufę, która gdzieś tu stoi z boku, chyba że Dorota mi zabrała, która naprawdę daje fantastyczny obrazek. Można było mieć Taira 11, 135, legendarną dzisiaj, którą ja sam miałem przyjemność robić zdjęcia i spojrzałem, mówię, uuu, do portretów to nic lepszego. No chyba że się ma Heliosa 40, 85 ze światłem 1,5, śliczny, z tym takim swirl bokeh, czyli z tym wirującym rozmyciami. Można było mieć tańszego Jupitera 9, 85 ze światłem 2.0, świetny obiektyw, czy z szerszych kątów Mira 1, 37, czy też 20 mm Mira, też bardzo dobrego, same bardzo, bardzo przyzwoite. Tak w sumie to tak ciężko znaleźć słabe obiektywy. Tam były bardzo dobre obiektywy, później nawet zmiennoogniskowe, ale one już nie miały tej klasy obiektywów. Dlatego fotografowie, zwłaszcza rosyjscy, chcieli aparaty na gwint M42 i dlatego w 1998 roku powstał Zenit 312 z mocowaniem już wyłącznie na gwint M42, ale to już był koniec, prawie się kończył czas fotografii takiej jak tą znaliśmy wcześniej, tych aparatów Zenit. Jeszcze w 2000 roku praktycznie rzutem na taśmę powstał ostatni klasyczny Zenit 412DX, różniący się od 312 praktycznie lekko wyglądem, bo lekko wyglądem się różni. Oglądałem porównanie, bo nie mam 312 Zenita 312 i 412, to minimalnie wygląd jest różny. On wygląda, jakby był na sterydach, nadmuchany. Ten plastyk jest trzeszczący, ten plastyk jest średnio wyglądający. Czytałem na forum rosyjskim, jak ludzie mówili o 312, czyli prawie taki sam aparat, po kilku latach mówią, plastyk wygląda ohydnie, jest porysowany, jest zmiana koloru, też na tym widać, znaczy to widać na tym, dlatego że jest oklejany był do robienia zdjęć, ponieważ nie miałem zaufania do tego, że ta klapka naprawdę się trzyma. Same negatywy o nim mówili. W 412 czy 312 poszli do tego, że To jest plastik, ale ten plastyk jest też tak jak w ramach oszczędności wprowadzony w sterowanie migawki. Tam są też plastikowe elementy oraz podnoszenie lustra są też elementy plastikowe. W związku z tym kupując 412 masz pewność, że ten aparat już nie posłuży tyle, co te stare 12XP na przykład, które były metalowe, którymi no nie uderzę w stół, bo mi szkoda stołu. Aparatowi na pewno nic się nie stanie. A tym się nie da rozbić stołu, nie da się z nimi wbijać gwoździ w ścianę, nie można robić zdjęcia. Ale nie powiedziałem, co jest najważniejsze w Zenicie 412DX. Zenit 412DX czyta kody DX na kasetach. Ho, ho, to jest coś. No, co prawda, jeśli dobrze policzymy, to w pierwszy aparat, pierwsza lustrzanka czytająca kody DX, czyli Konica TCX, powstała w roku 83, ale już 17 lat później Rosjanie też to opanowali. Przy okazji, 2 lata później, czyli w 2002 roku, powstała odmiana Zenita 412, 412 LS. LS od long, czyli długa skala, rozszerzona skala. Zenit 412 LS, bo długo szukałem, nie mogłem dojść, czym się te dwa egzemplarze różnią. Wszyscy piszą, niczym się różnią. Nie, niczym, niczym. Różnią się, ho, ho. Jeśli go otworzymy, tego swojego 412, to tutaj w środku mamy 3 styki. A 412 LS są 4 styki. W związku z tym można było, jak przeczytałem w recenzji jednego pana Rosjanina, nawet filmy 1200 ISO czytał. No, no, tak jak on napisał. Tylko on uczciwie, to Rosjanin pisał, nie rozumie po co, ponieważ w 2000 roku w Rosji nie było możliwości kupienia żadnych negatywów, bo wszystkie zakłady produkcyjne negatywy już dawno zostały zamknięte. Z zachodu to mało co przychodziło, więc to w ogóle absurd. A negatywu innego niż 100, 200 i 400 to nigdy na oczy nie widział, więc po co było wkładać do takiego aparatu, żeby on sam czytał kody DX, a zwłaszcza takie jak 1200. W ogóle ktoś robi 1200. Znaczy, ja osobiście widziałem, znaczy 1200 kojarzę, 3200 widziałem, także 1200 mi też nic nie daje, no ale przejdźmy do samego aparatu. Aparat sprzedawany był mniej więcej od 2005 roku, kiedy zaprzestano w ogóle produkcji wszystkich aparatów fotograficznych i był sprzedawany z takimi obiektywami, tak jak piszą, trafiały się na półce z przeróżnymi obiektywami. Podstawowym jego obiektywem był nawet nie ten Zenita, co ja tu mam Zenitara M2, tylko Zenitar M2S. Nie pytajcie się, czym się różni Zenitar M2 od M2S. Myślę tylko, że był po prostu jeszcze tańszy i miał jeszcze mniej powłok, powłokami był pokryty.
Spotkało się go jeszcze z Zenitarem M i z klasycznym Heliosem 44M. M bez żadnej literki. A propos, tak patrząc na te wszystkie, uważam, że najlepszy z tych obiektywów. Ja tutaj mam pod niego podpiętego w tej chwili Zenitara M2. M oznaczające, że to jest na gwintem 42, natomiast robiłem zdjęcia, które będą w galerii Heliosem 44 M7. Akurat taki wziąłem i stwierdziłem, ten mi będzie najbardziej do Zenitara pasował, ale tego Zenitara nie miałem zaufania, nie leżał mi, więc nie robiłem nim zdjęć. Co do robienia zdjęć, no to oczywiście, no, naciąg filmu, spust, czasy, no te czasy jakie są, od 1/30 do 1/500 części sekundy i nic nie ma więcej. To jest tak, że jeśli w tym Zenicie modernizując, przerabiając go z Zorki, Zorki miała czas od 1 sekundy do 1/500 części sekundy, ale na dwóch mechanizmach. Jeden mechanizm znajduje się zaraz tutaj pod przełącznikiem, pokrętłem od czasów, a drugi jest w poziomie wzorki, tu gdzie mamy wizjer w lustrzance. W związku z tym przerabiając Zorki na Zenita, po prostu ten drugi mechanizm nie chciał się zmieścić i go wyrzucili. I ja nie wiem, czy oni nie mają takiego jakiegoś inteligentnego inżyniera, który by wstawił ten mechanizm w drugą stronę, w dół, w poprzek, do tyłu, a jak go już tak rozdmuchali, to mogli go jeszcze rozdmuchać troszeczkę więcej i mu dołożyć ten mechanizm jeszcze gdzieś w innym miejscu. Nawet jakby wystawał tutaj jako taka tuba z boku, to by to nie przeszkadzało w wyglądzie tego niezbyt urokliwego aparatu. W związku z tym to, że w 2000 roku oni produkowali aparat, który ma czasy od 1/30 do 1/500 części sekundy, to było żenujące, ale produkowali. Do tego to pokrętło, w związku z tym, że oni to rozdmuchiwali coraz bardziej, to jeśli ja wezmę takiego Zenita TTL, to ja mogę śmiało złapać dwa palce i przełączam to pokrętło. Wezmę 122, łapię. Już jest trudniej, trudniej, czyli widać, w którą stronę szli. Natomiast w tym to się okazuje, że ja za pierwszy raz jak złapałem, to się okazało, że nie mam jak go złapać. Jedną ręką <clears throat> taki silny to ja nie jestem, żeby jednym palcem obracać pokrętło od czasów od Zenita. Nie, no gdyby to był Nikon, ale to jest Zenit, więc w związku z tym jednym palcem to się da, ale niedługo. A dwoma się nie da go złapać, bo ten plastyk jest za bardzo powyginany. Mówię, ale nic to, nic to, damy radę. Damy radę. To nie jest największa jego wada. Największą jego wadą jest światłomierz. To jest tak, że przyzwyczajony będąc do Zenita TTL, którym robiłem zdjęcia, że naciskam spust, wskazówka tak, tak, już, pach, i pokazuje mi, zmieniam przysłonę, przeskakuję w tą, przeskakuję w tamtą, widzę, jak mi światło się układa, mogę spokojnie prowadzić korektę pół, 1 EV, w 122 czy w 212 122, gdzie mam też trzy diody, czyli czerwona u góry za dużo, czerwona na dole za mało i zielona po środku. Też mogę sobie ustawić ładnie to, co jest i czuję, i widzę, jak to przeskakuje. W Zenicie 412 to jest tak, że przeskakuję, ustawiam, przeskakuję przysłonę i nic. Drugą przysłonę i nic. Trzecią, wow, światło się zmieniło i on nagle z minusów leci na plusy. To cofam. Nic. Cofam. Tu, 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 tu. Aha. Światłomierz działa z takim jakby sekundowym opóźnieniem. Ja wiem, ale co to jest ten światłomierz? Przecież to jest zwykły przerzutnik Schmidta, to nic innego, podwójny prawdopodobnie, czyli co, dwa tranzystory, sześć tranzystorów, jaki problem, żeby to zrobić dobrze? No problem, jeśli się zakłada marne elementy, których tolerancja jest straszna, no to ten skok musi być też strasznie duży i nie można go synchronizować, żeby było tam, bo jakieś napięcie podaje mi układ światło z diody się światłoczułej. I zależy, co ona podaje, można podaje też, jak jej się żywnie podoba. Po prostu w 2000 roku technika rosyjska była tak marnym poziomie, że oni nie byli w stanie zrobić niczego, moim zdaniem, porządnego. To jest tak, że gdybym miał ocenić tego Zenita, ale to jeszcze, jeszcze, jeszcze chwilę. Ja z Zenitem 412 mam jeszcze jedną taką przygodę. W pewnym momencie, już w 2000 którymś roku, wpadliśmy do znajomych. Wpadliśmy do znajomych i on mówi, ty słuchaj, kupiliśmy sobie nowy aparat. Mówię, wow, fajnie, pokaż. I on mi wtedy, i patrzę, wyjmuje pokrowiec Zenit napisane. On tak, Ale mówię, że nowy kupiliście. No nowy w sklepie, nowy w sklepie. A nie lepiej trzeba było kupić coś używanego? Nie, nowy to mi na długo starczy i będzie fajny aparat. I właśnie wyjęli Zenita. Nie pamiętam, to była 312 albo 412. Nie ma żadnego znaczenia. Wziąłem ten aparat do ręki. Tak naciągnąłem. Ja w tej chwili wtedy fotografowałem Zenitem, Canonem EOS-em 50E. No i tak po nim, jak nacisnąłem ten spust, który chodzi twardo, nacisnąłem te lustro, które jak deki od publikacji klapnął, to wszystko trzeszczy. To tak bym się cofnął w średniowiecze nagle. Tak stwierdziłem takie déjà vu, ja to już to przeżyłem, ja już tego nie będę wracał. I teraz biorąc tego Zenita, przeżyłem to znowu to samo. Średniowiecze. Średniowiecze. Uczciwie. Gdyby nie jeden fakt, to bym powiedział, że to jest najgorszy Zenit, jakim fotografowałem. Jeden fakt uratował go przed tym, żeby go nie nazwać najgorszym. A co? Że powstał jeszcze jeden Zenit. Zenit KM, który jest najgorszym Zenitem. Ten jest drugi po nim. Zenit KM, o którym film był, jest najgorszym Zenitem, jakiego miałem nieprzyjemność robić zdjęcia. I tak samo, którego nie polecam, tak samo Zenitem 412 nie polecam. Chcesz sobie porobić zdjęcia starym Zenitem? Weź 12 XP, weź 122. To jest ta sama zasada działania. 122 ma kliny. Takie same. To jest ten sam mechanizm, dokładnie od Zenita 12 XP z 83 roku, 12 XP, nie zrobili żadnego postępu. Przy czym Zenit 12 XP, nie wiem czy wiecie, 12 XP oznacza XP od eksportowa wersja, co nie oznacza, że on był jakoś lepiej wykonany. Nie, nie, absolutnie. Wersja krajowa, czyli wersja SD, po prostu była jeszcze gorzej wykonana. Znaczy, była gorzej wykonana, a ten był wykonany na poziomie takim, jak był normalny Zenit wykonywany wcześniej. I Zenit 412 to jest dokładnie Zenit 12 XP czy 122. Chcesz porobić sobie zdjęcia Zenitem? Kup sobie 122, nie będziesz żałował. Jest to przyzwoity, standardowy, klasyczny, już nie taki, nie metalowy, bo to jest plastikowy Zenit, jak chcesz metalowego, 12 XP. Zenit, którym nie ma problemów takich jak ma 412, ten jest z 2000 akurat widzę tutaj pierwszego roku, gdzie on działa. A i to jest fajne, że on działa. W sumie to dobrze, że działa, ale niech sobie działa na półce. Polecam. Zenit 122, jeśli chcesz porobić sobie zdjęcia starym, porządnym Zenitem. 412, nie patrz na niego. Zwłaszcza, że te Zenitary nie są wcale lepsze. To widać, zapraszam do obejrzenia jeszcze raz galerii Zenita KM, gdzie robiłem tym najnowszym, ostatnim Zenitarem i które moją opinią tam, moją opinię wyraziłem, nie warto nim robić zdjęcia, dlatego ja w sumie jak miałem tego Zenitara, to założyłem z Heliosa 44 M7, mówię, coś z tego zrobię. Przy czym to jest tak, że czasami się mówi, że zdjęcia nie zależą od aparatu. No niestety przy tym Zenicie stwierdziłem, że zależą od aparatu. Bo w momencie, kiedy ja się męczę, że to światło ustawiam przez 5 minut, bo nie wiem, czy to jest tak, czy to jest tak, czy to jest tak. Gdybym wziął ręczny światłomierz albo komórkę, to bym szybciej ustawił światło, to te zdjęcia później są takie na odczepnego robione. Dobra, to aparat, przy którym ucieszyłem się, jak się skończył negatyw. Ojej, ostatnie zdjęcie! Wolność! Mogę go wziąć i zrobić recenzję na kanale, a później pomyślę, co z nim później. Także nie polecam. Zachęcam do oglądania innych filmów, do robienia innymi aparatami zdjęcia i do zobaczenia. Cześć!